Cześć, chciałam dzisiaj Wam powiedzieć trochę o modułach, przez które przeszłam w terapii czaszkowo-krzyżowej. Tak krótko to, co pamiętam, to, co utkwiło mi w głowie. Czyli tak, pierwszy moduł terapii czaszkowo-krzyżowej obejmuje teorię i praktykę biodynamicznego mechanizmu terapii oraz anatomiczne i fizjologiczne podstawy funkcjonowania systemu czaszkowo-krzyżowego. Po tym module jeszcze nie robiliśmy terapii, o czym się dowiedzieliśmy dopiero po całej pracy, którą mieliśmy wykonać między pierwszym a drugim modułem, bo wtedy jeszcze nie pracowaliśmy właśnie w pływie średnim, czego do końca nie rozumieliśmy i nie wiedzieliśmy, po prostu byliśmy w tym pływie podstawowym czaszkowym, czyli skupialiśmy się na rytmie czaszkowym, tak zwanym. Jeśli nie wiecie, o czym mówię, to się nie przejmujcie. <laughs> Dalej. Terapia czaszkowo-krzyżowa, moduł drugi. Pływy i pulsacja, linie środkowe i zaiskrzenia. O, to był super moduł. I tutaj już właśnie nasza super instruktorka właśnie też raczyła nam powiedzieć, że pracowaliśmy tylko w diagnostyce po pierwszym module i dopiero po drugim już mieliśmy te umiejętności, że byliśmy w terapii, bo mieliśmy już te możliwości, umiejętności wchodzenia w ten pływ średni, czyli ten terapeutyczny. No i zaiskrzenia, to był duży temat, zaiskrzenia właśnie na poziomie zapłodnienia, zaiskrzenie porodowe i zaiskrzenie serca. Niesamowite tematy. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to tam będzie gdzieś odnośnik, mam nadzieję, do innego filmiku, gdzie mówiłam o zaiskrzeniu, na przykład w moim przypadku porodowym, które no, miało być zaiskrzenie, a weszło w traumę. To też bardzo ciekawe terapeutycznie zjawisko. I dalej trzeci moduł to był bardzo taki techniczny, czaszkowy, twarzowy, kości właśnie twarzoczaszki, bardzo dentystyczny, bo tam pracowaliśmy właśnie w rękawiczkach gumowych albo w tych nakładkach na palce. Było opracowanie właśnie buzi w środku, praca z zębami, praca od środka właśnie ze stawem skroniowo-żuchwowym, I to był trzeci moduł, właśnie ja tak nazywam ten moduł dentystyczny. I czwarty moduł to chyba był mój ulubiony moduł. To był taki moduł z terapii czaszkowo-krzyżowej w aspekcie psychologicznym i psychosomatycznym i terapia traumy, czyli tutaj w tym przypadku było odwijanie serca. To było niesamowite. I dziękuję. I to wszystko przede mną, jeszcze 3 moduły.